Siema, w dzisiejszym odcinku tej jakże durnej serii o nazwie Pikseloza chciałem wam pokazać polską grę studia Transhuman Design. W głównej mierze stworzył ją gość, który jest znany z tego, że stworzył coś takiego jak Soldat. Ludzie starzy w moim wieku, którzy niedługo będą szykowali się do grobu, mogą pamiętać tę grę z lekcji informatyki, bo we wczesnych latach dwutysięcznych właśnie królowała ona w szkole. To była taka multiplayerowa, przepraszam, strzelanka, w której postacią z kilku kresek mordowaliśmy inne postacie z kilku kresek i mieliśmy się przy, przy tym po prostu dobrze bawić, a nie rozmyśleć nad fabułą czy jakimiś moralnymi dylematami. Butcher jest cholernie podobny, widać, że pozostał w duchu tego starego, wspomnianego soldata. Chodzi o prostą rzecz. Pojawiamy się na mapie, mamy ją przejść z punktu A do punktu B, wybić wszystko, co się rusza, powtórzyć i tak aż do napisów końcowych. W kółko to samo. Gra jest cholernie dobra, naprawdę. Wygląda może na pierwszy rzut oka nawet zbyt staroszkolnie. Na początku bałem się w ogóle, że będę miał problem z rozróżnieniem, gdzie jest wróg, a gdzie jest ściana, bo jest to naprawdę mrocznie. Grafika, jak widzicie, jest mocno, bardzo pikselowa. I ciężko się czasami tu w czymś rozczytać, ale w moim przypadku pomógł, pomogła, pomogło opcja rozjaśnienia ekranu po prostu. Boże, ta gra tak wciąga, że zaczyna mi się plątać język. Jak wspomniałem, musimy przejść z punktu A do punktu B, wybić wszystko i powtarzać do skutku. Gra wygląda świetnie, mimo właśnie tej pikselastej oprawy, którą jedni kochają, drudzy nienawidzą, i wspomnianego braku czytelności, ale na przykład warstwa audio to już jest absolutne mistrzostwo. Jeśli pamiętacie Dooma, jaraliście się nim, to o, śmierć. To na pewno będzie się jarać i tym, bo wszelkie wystrzały, okrzyki wrogów, same mapy, sama muzyka, wszystko naprawdę jest żywcem wyjęte z pierwszych Doomów, z pierwszych Quake'ów czy Wolfensteinów. Naprawdę duch takich staroszkolnych gier jest tutaj obecny na każdym kroku. Teraz jestem akurat na poziomie, który przy pierwszym przejściu gry cholernie mnie wkurwiał, bo jak wspomniałem, jest tu dość nieczytelnie momentami i czasami zwyczajnie nie wiadomo, gdzie uciekać przed tą pieprzoną piłą.
Także jeśli szukacie staroszkolnej rozpierduchy z mrocznym klimatem, gry, która nie wymaga tego, żeby przy niej myśleć, to idealnie trafiliście. Kupując Butchera naprawdę się nie zawiedziecie, nawet sam John Romero, czyli legenda tych staroszkolnych strzelanek swojego czasu, podniecał się chyba przed premierą jeszcze właśnie Butcherem, tym jak to wygląda, jak właśnie nawiązuje do tych starych gier. A jeśli John Romero, twórca Dooma, jeden z twórców Dooma, uważa, że coś jest dobre, bo staroszkolne, to myślę, że możemy mu uwierzyć na słowo i jestem pewien, że gość wie, co mówi. Gra wyszła chyba na wszystkie konsole, na pecety, więc nie będzie problemu, jeśli ktoś nie ma na przykład P S cztery, ja na nim obecnie akurat w to gram. Kosztuje pewnie groszy, ja kupiłem to sam z jakiś rok temu już za dwadzieścia złotych, jeśli się nie mylę, więc za takie pieniądze grzech po prostu nie brać. Kupa z dobrej zabawy, kupa mordowania, świetna gra.
Ready to let go. Uh, you decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.